Nikt nie chce tego przegrać. No to to widzę. Przegrało to przegrało.
Remis jest, no, Elwry to no tak wyszło,
No.
Jezus, to...
no.
jeden zero.
Nie ma.
No i coś tam nie chce, kurwa, dobra, dobra.
Musi, nie, mogę skakać, ale nie mogę się zatrzymać. On nie mogę w miejscu stanąć. On mo musi być dur w ruchu. Nie? Bramkarz mogę skakać wiele chce, tylko musi na linii, nie? Na linii ma.
Bobby to strzeli, Bobby. Ja, Bobby to strzeli.
Teraz jak Bobby strzeli, to będzie dwa jeden.
Ja.
Uwaga. Strzeli. dwa jeden.
Ale wyszło.
No ale...
Artur! Wiesz, najlepiej strzelać to wyżej po drodze. To nie dosiągnie, nie?
Ja bym no chciał, żeby tak siódmy.
Jedna, nie jedna i bululu.
No to, to już siatka jak dziura.
Bo teraz jest siatka przerwana.
Ucieknął, kurwa. Ucieknął.
No, to, to był szalony przyszły.
Ja. Jak teraz nie strzeli, to jest chyba po.
Nie, nie strzeli, to już to czwarty już.
Nie, on strzeli, jak nie strzeli, strzeli, a tamten strzeli, to jest koniec.
To to przebitki teraz, nie?
Nie remis.
Kurwa, kaktus tu jest.
On dupnie, dupnie to tam wyszedł.
To jest, to jest, to jest ostatni teraz.
Ty to przestrzeli.
Nie.
Ja.
Piąty.
Czas.
Jo, potem te na dwa tu jebnie, to patrz.
Ale wyczuj go, wyczuj go.
Jak ten nie strzeli, to my przegrali. Tak, tego bala szeł tak by...
Kurwa, ale wiesz, wiesz to
No,
Żeby nie było ognia.
No.
Ale widziałeś to w super, to jebnij to tego poszło, kurwa.
do, do straży daleko.
Kurzów, ale nie dałem ognia.
Tam w tablecie.
No Marcina nie ma tutaj.
No, kurwa, to masz.
Jak go nie strzeli, to jest koniec, nie? Słyszycie tam przy frajeru? Przegrali. Testować. Fajny mecz był.
No ale się zakończył.
Fajny mecz był, ale się skończył.
Ja.